siódmego stycznia. Dzisiaj dołączył do nas Karsten, przyleciał z Niemiec. No i teraz omawiamy trasę, bo no jutro mamy już jechać własnym wynajętym samochodem.
Dokonujemy wymiany pieniędzy, no bo jutro ruszamy w trasę na południe. Czekamy na Karstena, pakujemy wszystkie bagaże. Zmordowana, nie? Wyje tylny most. Oczywiście silnik nie pracuje tak, jak powinien pracować, no ale to jest Toyota, to może jakoś przejedziemy te niecałe trzy tysiące kilometrów mamy to. Także na razie ledwo co wyczłapaliśmy się po godzinie, czy więcej nawet, z korków, żeby wyjechać z tego miasta. Dojechaliśmy do takiej wioski, która się na A oczywiście nazywa, Amba coś tam. Oni tu chyba po raz pierwszy widzą turystów, ale w ogóle ten rejon taki ciekawe budownictwo. Normalnie można poczuć te kościoły katolickie i to budownictwo jak w Hiszpanii. Przyjechaliśmy tu oglądać most jakiś kolonialny, który jest tam dziesięć ma przęseł i tak z ładnym małym wodospadzikiem.
Mariusz znalazł złoto. Jesteśmy bogaci.
Prawdziwe złoto. Parę razy w tygodniu jeżdżą tutaj pociągi. Ambatolampy, taka miejscowość, która słynie z wyrobów metalowych i z szycia takich plandek. Zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby zobaczyć takie grobowce. Tutejsze plemię się nazywa Merino. One są co kilka lat otwierane. I tu są chyba nawet daty ostatniego otwarcia, że wszyscy zmarli są wyciągani na zewnątrz, przewijani w nowy całun, no i chowani z powrotem. Taki dzień, w którym się wydobywa te zwłoki, zwykle określają szamani, posługując się astrologią arabską. Wielka fiesta, zabawa, tańce hulanki, swawole dla całej wioski, nie tylko dla rodziny.
Zbliżamy się do Antsirabe, trzecie co do wielkości miasto na wyspie. Leży dość wysoko w górach, na źródłach termalnych. Miasto zostało założone przez norweskiego misjonarza w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim. Do tysiąc dziewięćset czwartego było znane jako wioska dla trędowatych.
No aleje tutaj Francuzi ładno zbudowali, ale jakoś takie życie tutaj nie istnieje. Nic się tutaj nie dzieje, oprócz tych, że negusy tu przychodzą pod pomnik. Pomnik nawet nie jest taki zły. To była kiedyś stacja kolejowa, znaczy teoretycznie ona jest nadal, ale... Czyli za dawnych czasów kolonialnych to to jeszcze miało sens. O, tutaj siedzieli biały. Ale teraz jakiś jest hotel drogi, niewspółmierny do jakości oczywiście, bo to wszystko już jest.
No ta katedra w środku to tak gorzej niż polski kościół wiejski. Chociaż może te witraże. Mm. Kawałek z rogu tej krowy indyjskiej i z tego się wypoleruje, łyżka się taką zrobi do, do cukru.
So this we put it on the fire to make it soft and flexible.
A, okej.
Now he press and make the form.
I łyżka gotowa. Ludzie z tych rogów właśnie coś tam wyrabiają, takie różne rzeczy. Oni niestety nie mają zmysłu estetycznego. Ja robią taką tandetę trochę. Byliśmy na jakąś tam na dwadzieścia siedem złotych, co wcale nie jest tak tanio, jak za taką norę. Kibel na zewnątrz, bez moskitiery. Teraz trzeba znaleźć jakąś restaurację, bo przyszliśmy do wioski, tutaj jest życie, nie zginiemy.
Świeżo zrobione i bez much.
Muchy już nawet na tym nie siadają. Normalne życie na, wieś, na wsi. Tylko my tu robimy zamieszanie naszym białym kolorem skóry.
sześćdziesiąt groszy za jajka.
Sukin koty, to drogie jak pies.
Ale świeżutkie na pewno, prosto od kury.
Zarezerwowałem stolik.
O, dobrze. Po tym posiłku z muchami Mariusz musi się zdezynfekować.
Cytrynówką. Pierwszy raz cytrynówkę mają.
No właśnie. Nawet. O, pani tutaj. Zumba, zumba. <laughs> O.
Idziemy jeszcze przed wieczorem zobaczyć no, to jezioro, które miało być tu wielką atrakcją. Ale czyste to ono nie jest, bo tu wszyscy srają, szczają, piorą, myją, właśnie przed chwilą tutaj głowę mył wszystkimi detergentami. Ale tak było w dziewięćset pięćdziesiątym jeszcze Francuzi tu byli, żaglówki, no kurde, kurort jeszcze, ludzie nawet byli. O, pięknie tam było. To jest to samo miejsce i co tu jest?
Nie ma się czym chwalić.
Nie ma się.
Jest dziewiątego stycznia, po piątej, tak. Ale tutaj po prostu ptasie radio.
Jedziemy na południe główną drogą numer siedem. Cały czas trzymamy się gór.
Wszyscy idą do tej wioski, bo tutaj jest market. Czwartkowy market jest. No tam taki odpust pewnie wszystko razem. Idziemy zobaczyć to. No i na ten targ tu ludzie przychodzą, przynoszą swoje produkty, wymieniają się nawzajem. A?
Targ zorganizowany według najlepszych reguł chaosu. Wszystko dzieje się naraz, wszędzie, szybko i w kurzu. Towar wystawia się na byle czym. Jednak panuje tu względny spokój, nawet niezbyt duży smród, śmieci gdzieś są uprzątnięte, rynsztoki zakryte, odpadki nie gniją na słońcu. Przyjezdny zawsze kupi dzieciakowi eskimoa, czyli lody na patyku albo jogurt z soi. Targ to miejsce wymiany informacji, nawiązywania kontaktów, poznawania ludzi z innej wsi.
Później mówiło się, że Domy dla zmarłych powinny być budowane z martwego kamienia, a dla żywych powinno się budować z żywego drewna. W dziewiętnastym wieku, kiedy spalił się pałac królowej, to królowa wydała edykt, że ludzie mogą budować domy nie tylko z drewna, tylko również z innych materiałów, na przykład z kamienia. Teraz wypalającego tam wypalają, no tak po domowemu wypalają. I nie ma porządnych narzędzi, ale ma nitownicę. No i będzie wymieniał filtr paliwa, bo się zapchał czy coś tam, nie wiadomo. Hotel Bon Voyage. I tutaj będziemy.
Jakoś się udało. Dostałam ryż i jeszcze doprosiłam trochę fasolki.
Jesteśmy w Ambositra, czy tam Ambusztra, jak oni to mówią. Takie miasteczko handicraftów, tutaj podobno dużo rzemieślników mieszka. Pewnie Żydków tutaj przyciągnęli jednak na ten Madagaskar. Próbowaliśmy różnych miodów i z liczy, i z tej tu Gwatemali. Znaczy nie wiem, z czego to jest. Iwona, rozpoznajesz to? I z eukaliptusa.
Tutaj lokalna ludność słynie z wyrobów drewnianych, z rzeźbienia, ale oni głównie rzeźbili dla swoich domów. Różne ornamenty, one miały jakieś tam znaczenie. Ale z czasem się okazało, że to też dla turystów jest ciekawe. No i teraz robią mnóstwo takich rzeczy, które są powtarzalne, no nie do końca ciekawe.
Jedziemy zobaczyć jakąś grotę. Dalej się nie da samochodem. Mimo szczerych chęci. Cześć. Grota nic specjalnego. W zasadzie nic. Ale przynajmniej mogliśmy się popodglądać troszkę te tutejsze wioski. Tak z daleka i lepiej widać. Można zdjęcia zrobić. Życie rolników tutaj. To jest zupełnie inne niż tam na wybrzeżu, bliżej, w tym wschodnim wybrzeżu, co byliśmy przez pierwsze trzy cztery tygodnie. Nasz kierowca tutaj opowiada, że kiedyś tu jeszcze całkiem niedawno były lasy, ale lasy się skończyły, bo wszystko zostało przerobione na węgiel drzewny, no i rozesłane po, po, po całym Madagaskarze. Ale sprzedają tutaj takie wyroby drewniane.
Specjalne talerze, deski do krojenia mięsa. Tu się kroi i się odgarnia.
dziesiątego grudnia spaliśmy no tutaj w miejscowości koło tego Parku Narodowego Ranomafana. Nasz kierowca zdemontował zderzak, bo tu szykuje się na naszą kolejną drogę, która strasznie to wszystko drogie tutaj, wejścia dla turystów. No więc jesteśmy w tym Parku Narodowym Ranomafana. Ranoma znaczy woda, Fana znaczy gorąca. Podobno zostało to miejsce odkryte przede wszystkim ze względu na gorące źródła, które kiedyś były, a potem odkryto też tutaj unikalne różne gatunki lemurów. A taka ciekawostka, zawiera bardzo dużo cyjanku, ale te bambusowe lemury się tym żywią. Potem podobno jeszcze coś tam ziemię jedzą i ta ziemia jakoś neutralizuje ten cyjanek. Mmm, so good. Nasza Simonka ma dwadzieścia trzy lata, a te wielkie lemury bambusowe żyją nawet po czterdzieści lat, więc to jest taka pani w średnim wieku. Bambus rośnie pięć centymetrów dziennie. Trzy lata. Potem kwitnie i obumiera. To ma ten kiełek, który jest wyższy od Karstena, ma dziesięć dni. A, Simon. So, witamy.
Look like a beetle. It's like beetle, yes.
Ja z oczywistych względów nie poszedłem na tą trzygodzinną wycieczkę, ale wiem z doświadczenia, że taka styczność z prawdziwą dżunglą jest jak przeniesienie się do innego wymiaru rzeczywistości. Na Madagaskarze nie ma jadowitych czy groźnych zwierząt, więc można się tutaj czuć swobodnie i bezpiecznie.
Tam zaczynaliśmy, Visitor Center. No, a tak poza tym to las, las, las.
Przyjechaliśmy, żeby kupić bilety, bo jutro chcemy jechać tym pociągiem, ale on jeździ tylko nie do Manakara, tylko do Mana, Manam, Patarata, Srata, Tata, Manakara, czyli nie jeździ sto sześćdziesiąt trzy kilometry, tak jak cała trasa, tylko krócej, połowę mniej więcej. Idziemy na spacer po Fianarantsoa, Palace de Justice, sąd najwyższy w tym.
Co dzieje się z butami użytymi w Europie? Trafiają do...
Szukamy nowej kiecki dla Iwony, bo stara z Sri Lanki już jest zużyta.
Fianarantsoa oznacza dobre wykształcenie. Jest to kulturalne i intelektualne centrum kraju. Znajdują się tu jedne z najstarszych katedr, najstarsze seminarium teologiczne. Kiedyś było stolicą królestwa plemion Betsileo.
Na takich wzniesieniach ta Fiana leży, tak trochę jak Tan, czyli stolica. To jest jeden z tych ich plastikowych samochodzików, który był produkowany do lat osiemdziesiątych. W osiemdziesiątym dziewiątym zrobili nawet Papamobil, bo nasz polski papież tu był. To jest z plastiku. W dwa tysiące którymś tam drugim, trzecim wznowili produkcję, już trochę robią nowocześniejsze samochodziki. Tu w tej okolicy nie dosyć, że robią te samochody z plastikową karoserią, to jeszcze mają winnicę.
Tu na czubku tego wzniesienia królewskiego była kiedyś rowa, czyli pałac jakiegoś tam królowej może. A teraz jest szkoła i boisko do piłki, czegoś, co wygląda jak piłka nożna. Dawaj, dawaj, o mocno, Benz, dośrodkowanie. Co to jest, rugby czy piłka nożna?
Królowa ta ich przyjęła.
Aha.
Znaczy umarła ta, która tępiła chrześcijan, zabijała ich podobno z, z góry, ich zrzucała tu i w stolicy.
Aha.
Męczenników, więc od razu mieli, pierwszych chrześcijan.
No, nie, to
I jak ona umarła, to zaczęli przyjeżdżać misjonarze. Z...
Za naszym oknem dzionek wstaje i wona wodą zalewa kibel, bo oczywiście się nie spuszcza. Wyraźnie się spóźniliśmy. Na zegarze ciągle ta sama godzina, ale jest szósta zero pięć. Mnóstwo luda. Wszyscy chcą pojechać tym gównianym pociągiem, a białych nie ma, tylko my. Tu kawałek jechaliśmy wzdłuż tych torów, wyglądają na bardziej zniszczone, bo one nie są strategiczne. Tędy nie jeżdżą pociągi towarowe, jeżdżą tylko te e, pociągi pasażerskie, które zaopatrują tutejsze te wioski tam po drodze, których nie ma dostępu drogą inną niż kolejową. Więc y, rząd madagaskarski ma generalnie ich w dupie, dlatego te koleje jeszcze gorzej wyglądają. W ogóle połowa tylko działa, połowa linii, bo reszta została zniszczona w wyniku działań przyrody. Jest tam masę, czterdzieści ileś tuneli, jeden najdłuższy ma kilometr, ileś mostów, bo to góry. Wygląda to na kompletny bałagan, ale tutaj są miejsca ponumerowane, a jest tylko jeden wagon, ten.
Jedziemy. Przed dwie minuty przed czasem. Pierwsza stacja kolejowa. Wydawało nam się, że nasz pociąg już jest pełny, ale przecież zawsze jeszcze może wsiąść parę osób.
Widoki wcale nie są ciekawe, zresztą niewiele widać przez te szyby.
I kolejny, że tak powiem, catering przyszedł.
Wszyscy wysiadają, bo przerwa. Podobno jakiś problem pociąg ma, ale może mijanka po prostu, nie wiadomo.
Coś jest nie tak z naszym, naszą lokomotywą. Pan strażnik potwierdził, że czekamy na części do lokomotywy,
To nie jest taki stary. Ale oczywiście oni naprawiają tylko wtedy, kiedy się zepsuje całkowicie. A wagony są z lat pięćdziesiątych, są jeszcze etykiety na nich.
bo bez śniadania wyjechaliśmy. No to jemy suchą bagietkę z miodem eukaliptusowym. Nie jest tak źle. No niby jedziemy po czteru godzinach czekania. No i dojechaliśmy do jakiejś kolejnej stacji. Ale nie sądzę, że jakoś dużo ludzi tu wysiądzie.
Nawet są świeże raki, tu pani serwuje, całe obiady. To się nazywa full service.
Miód i raki na tej stacji.
Na pewno są ekologiczne.
Przejazd tym pociągiem ma sens doświadczenia Madagaskaru. Innych walorów temu wyzwaniu brak. Stało się tak, że nasz kierowca załatwił nam tanie bilety, jak dla tubylców, bo chciał mieć cały dzień na jakąś fuchę. Wiedział, że po normalnej cenie nie pojedziemy. Widzieliśmy najgorsze pociągi Azji, ten nie zrobił na nas szczególnego wrażenia. Tu na Madagaskarze miarą upadku pofrancuskiego dobra i zasad działania staje się zapadający mrok bałaganu i destrukcji. Ten porządek działań i rzeczy zawiesza się w jakimś punkcie programu awaryjnego, który pozwala na istnienie rzeczywistości ludzi w formie podstawowej, samoregulującej się, wymuszonej przez konieczność egzystencji. To ludzie oddolnie tworzą rzeczywistość ponad brakiem działań władzy. Jadąc takim pociągiem można doświadczać, jak wiele ludzi żyje odciętych od cywilizacji, w sposób niezmienny od wieków. Żyją, bo tu się urodzili, są szczęśliwi pomimo biedy, bo nie wiedzą, czego mogliby pragnąć. Mijały kolejne godziny, a słońce prażyło coraz mocniej. Pot ciał pasażerów mieszał się za pośrednictwem nieuchronnego dotyku i tarcia we wspólnych podskokach. Czasami zatopieni w ciemnościach w tunelu egzystowaliśmy na wpół świadomie, jak jedno skupisko połączonych ciał.
No i przyjechaliśmy do Tolongoina.
dziesięć godzin jazdy, osiemdziesiąt kilometrów.
Pierwsza taka wioska za, za tym odcinkiem, gdzie nie było dojazdu samochodami. A tutaj już jest droga. To jest droga National Highway czternaście. I lądowaliśmy w takim hotelu Madame Lala się nazywa. Oczywiście blachą przykryte, więc tutaj jest kurewsko gorąco. A przecież gdzieś koło trzystu czterystu metrów nad poziomem morza.
Niby jak paniska, zaczynamy kolację od przystawki, od raków, ale nasz kierowca jeszcze nie dojechał. Prawdopodobnie gdzieś tam utknął na drodze, twierdzi, że jakiś problem. No i nie mamy rzeczy, ani się wykąpać, ani się umyć.
Taka restauracja na dzisiaj. Coś tam nam chcą, jakoś przeżyjemy. Tylko przewiewu nie ma. Zaduch od pieca na węgiel drzewny. A?
No nawet hotel nie był aż taki najgorszy. Wieczorem padał deszcz. Wszystko byłoby w miarę dobrze, gdyby nie to, że nasze bagaże nie dojechały. Kierowca gdzieś utknął po drodze, także ani prysznica porządnego wziąć, ani nic.
Ciągle spotykamy tutaj takich właśnie płukaczy, którzy szukają złota w różnych rzekach tutaj. Powoli zbliżamy się do cywilizacji, do drogi głównej asfaltowej, jeszcze dziesięć kilometrów. A tu taka ładna rzeka. Idziemy taki malutki ten spacerek do jakiegoś wodospadu. Na kawę gdziekolwiek. Chyba nie ma nic lepszego.
Takie lokalne przysmaki. Jest makaron jak zwykle, minesao, a tutaj dodatek taki delicja, no to żołądek z zebu.
Powrót nad morski, rozpierducha tu taka, jakby dopiero co cyklon przyszedł.
Cyklon. Cyklon jest, ale na północy teraz szaleje, więc...
Aha. Mieliśmy ostatnią godzinę czy dwie godziny takie ciche, ciche z panem driverem, bo z panem kierowcą, bo yy, się z nim ostro ścieliśmy, bo cały dzień go nie było, bo sobie gdzieś pojechał, sto dwadzieścia sto trzydzieści kilometrów zrobił. Pojechał sobie z kimś, jakąś taką lewiznę, nie? Jedziemy cyklo-riksza, czyli pust, pust nad morze tam.
Ale najważniejsze, że chłopak sobie zarobi, a nie tam.
Ale zarobi, złote osiemdziesiąt, ja pierdolę.
Za dwa te tysiące można zjeść już dobry posiłek.
To to trzeba wypić cztery kieliszki rumu.
You see?
No nic dziwnego, że tak poddołujesz. Iwona mówi, że nie jesteśmy przyzwyczajeni, my ludzie z komuny, żeby człowiek fizycznie pracował na nas, a my se tu siedzimy i bimbamy.
No chcę iść, może byś mu pomóc, może mu, nie wiem co.
Ale on nie chce, żeby mu pomagał, on Zosia Samosia jest. I to ma być promenada, tego jakiś tam jazgot. A to wszystko rozwalone, chyba ostatni cyklon to rozpieprzył i tak zostawili.